Kolejny aspekt to rozciąganie. Słuchajcie, nie zapominajcie o tym ważnym elemencie, ponieważ po wysiłku nasze mięśnie są zbite, przemęczone i bardzo ważne jest, żebyśmy je rozciągnęli. Będziecie mieli mniej kontuzji, a tego chyba nikt nie chce. Więc pamiętajcie, po każdym wysiłku poświęćcie kilka minut na rozciąganie. Ok, zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie, pies z głową w dole i pies z głową w górze. Nazywa się to śmiesznie, ale to jest bardzo ważne ćwiczenie. Zwróćcie uwagę. Podporze przodem, wyciągam się z głową w górę i po dwóch, trzech sekundach przechodzę do psa z głową w dole. Pamiętajcie, żeby pięty dotykały ziemi, przynajmniej się starajcie. I znowu. Głowa do góry, głowa do góry i głowa w dół. Kolejne ćwiczenie, również w podporze przodem, robię wypad nogi do przodu i skręcam się do góry. Zwróćcie uwagę. Podpór przodem, prawa noga idzie do przodu, blisko dłoni i teraz, jeżeli prawe kolano jest z przodu, to prawa dłoń idzie do góry. Próbuję dotknąć łokciem ziemi w ten sposób. Jak zrobiłem, to zmieniam nogę. Lewa do przodu, lewa ręka do góry. Powoli, nie śpieszę się. Przy rozciąganiu się nie śpieszymy. I znowu łokieć do ziemi. I tak zmieniam sekwencję przez trzydzieści sekund. Do góry, łokieć w dół, zmiana. Hop, do góry, łokieć i zmiana. Kolejne ćwiczenie, skłon w przód o nogach prostych. Zobaczcie, trzymam nogi proste i idę maksymalnie w dół, jak potrafię. Jak wytrzymacie kilka sekund w dole, super robota. Proszę, próbujemy przez trzydzieści sekund. I wyprost znowu, po kilku sekundach. I znowu w dół. Trzymam, trzymam, wiem, że boli, o to chodzi. I wyprost w górę, rozciągamy. I tak przez trzydzieści sekund. Teraz skłon w przód, ale w rozkroku. Wykonuję wyraźny rozkrok, dosyć szeroko i zobaczcie, spokojnie sobie idę. Jeżeli same dłonie to za mało, to idę łokciami w dół i sobie też pogłębiam spokojnie w górę. I znowu nisko i do góry. I tak przez trzydzieści sekund. I uwaga, skłon tym razem będzie do nogi prawej, do środka, do nogi lewej i do góry. Taka sekwencja. Proszę. Prawa noga, wytrzymaj dwie sekundy. Środek, wytrzymaj dwie sekundy. Lewa noga, wytrzymaj dwie sekundy. I do góry, powolutku. I tak przez trzydzieści sekund. Proszę, jedziemy. Prawa, Środek, lewa i góra. Teraz kolejne ćwiczenie. W siadzie prostym. Prostuję się, plecy proste, klatka do przodu i staram się dotknąć klatką piersiową do kolan. Oczywiście jest to bardzo trudne, ale staram się. Przy rozciąganiu macie się starać wykonać ćwiczenie poprawnie, to nie znaczy, że musicie od razu to zrobić. Spokojnie, zobaczcie. I sobie idę do przodu. Dla ułatwienia mogę złapać za palce i trzymam spokojnie. Jak boli za długo, spokojnie, jeszcze raz i znowu hop i trzymam. Tu poczujecie wyraźne rozciąganie dolnych partii nóg. Kolejne ćwiczenie, siad rozkroczny, na tyle, ile Wam pozwala Wasze ciało i spokojnie idę. Skłon w przód, hop, spokojnie. Jak już osiągnąłem maksimum, wytrzymaj dwie sekundy. Możesz paluszkami iść do przodu i wyprost. I jeszcze raz. Przód i wyprost. Super. W leżeniu tyłem, zobaczcie, przytulamy kolano do klatki piersiowej. Mogę oburącz, mogę przytulić mocno. Druga noga jest wyprostowana, leży na ziemi. Mogę jeszcze pogłębić, złapać za piętę. Druga noga. Hop. Przytulam, rozciągam maksymalnie, ile mi pozwala ciało. Czuję ból, wytrzymuję kilka sekund i zmieniam. I tak przez trzydzieści sekund. Oddycham głęboko, równo, nie śpieszę się. Jedziemy dalej. Teraz leżenie bokiem. Uwaga, łapiemy za piętę, kolano przyciągamy do kolana i mocno naciągamy piętę do pośladka. Mocno poczujecie wtedy wyraźne rozciąganie mięśnia czworogłowego uda. Ok, jak zrobione, to zmieniamy teraz druga strona. Pamiętajcie, jeżeli rozciągacie lewą nogę, to oczywiście prawa analogicznie tak samo. I mocno. Jedziemy dalej. W siadzie klęcznym, czyli na początku klękam i później siadam na swoje stopy i robię taki piękny opad tułowia w przód. Ok? Idę maksymalnie paluszkami do przodu, jak się da. Rozciągamy tu całość. Patrzę na palce. Mocno daleko do przodu.
I tak sobie przez trzydzieści sekund odpoczywam, ale rozciągam. Następne ćwiczenie. Tak zwana foczka. Uwaga, pokażę bokiem. O, bardzo ważne ćwiczenie. Rozciągam tutaj mięśnie brzucha. Jestem tylko na stopach oraz dłoniach i wyraźnie wykręcam się w górę. I tak przez trzydzieści sekund. Ok, słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o rozciąganie. Bardzo ważny aspekt i proszę Was, żebyście zawsze po wysiłku to robili. Te ćwiczenia są proste, ale niesamowicie ważne. Trzymajcie się, dzięki.